Donald Tusk pomylił się w sprawie międzynarodowej w najważniejszej rzeczy. Przypuszczał, że Donald Trump nie będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych i nawyzywał go od agentów KGB. Dzisiaj z tego powodu Polska ma potworne kłopoty, że polski premier nie jest w stanie rozmawiać z amerykańskim prezydentem. Jeżeli pan mnie pyta, czy ja do kogoś, kto obrzuca błotem amerykańskiego prezydenta i nie jest w stanie go za to przeprosić, mam zaufanie, moja odpowiedź brzmi nie. Czy mam zaufanie do kogoś, kto losy mojej koalicji i wszystkich wartości, które są mi drogie, powierzył w ręce ludzi, których wieczorem w noc wyborczą widziałem, jak skaczą na własnym pogrzebie? Czy ja mam zaufanie do człowieka, który kampanię wyborczą powierzył ludziom, którzy opowiadali o jakichś swingujących powiatach, udowadniając, że nie mają kompletnie pojęcia o tym, czym jest kampania wyborcza w Polsce na prezydenta, a być może pokazujący, że oglądali kiedyś House of Cards z polskimi napisami?
<laughs> Panie marszałku.
Kto panu uwierzy dzisiaj? Kto uwierzy dzisiaj, że człowiek, który nie wierzył, że Nawrocki wygra prezydentem i nawyzywał go od Alfonsów, nie wierzył, że Trump wygrał prezydentem i nawyzywał go od agentów KGB, jest w stanie prowadzić skuteczną polską politykę? Jak pan będzie oglądał spotkanie Donalda Trumpa z panem prezydentem Nawrockim, to i pan i ja będziemy widzieli spotkanie polskiego prezydenta i amerykańskiego, a Donald Tusk będzie widział spotkanie Alfonsa z agentem KGB. Nie chcę takiego premiera.
Ale panie marszałku, no dobrze, bo...
Donald Tusk pomylił się w sprawie międzynarodowej w najważniejszej rzeczy. Przypuszczał, że Donald Trump nie będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych i nawyzywał go od agentów KGB. Dzisiaj z tego powodu Polska ma potworne kłopoty, że polski premier nie jest w stanie rozmawiać z amerykańskim prezydentem. Jeżeli pan mnie pyta, czy ja do kogoś, kto obrzuca błotem amerykańskiego prezydenta i nie jest w stanie go za to przeprosić, mam zaufanie, moja odpowiedź brzmi nie. Czy mam zaufanie do kogoś, kto losy mojej koalicji i wszystkich wartości, które są mi drogie, powierzył w ręce ludzi, których wieczorem w noc wyborczą widziałem, jak skaczą na własnym pogrzebie? Czy ja mam zaufanie do człowieka, który kampanię wyborczą powierzył ludziom, którzy opowiadali o jakichś swingujących powiatach, udowadniając, że nie mają kompletnie pojęcia o tym, czym jest kampania wyborcza w Polsce na prezydenta, a być może pokazujący, że oglądali kiedyś House of Cards z polskimi napisami?
<laughs> Panie marszałku, bo oczywiście ktoś może pomyśleć, że przemawia przez pana jakiś rodzaj osobistego stosunku do Donalda Tuska.
Tak, mam osobisty stosunek do tej kampanii wyborczej, bo wygrał ją mój przeciwnik, Adam Bielan.
I przyznaje pan rację, że Bielan wygrał kampanię wyborczą.
Tak, ja mam do tego... Oczywiście, że tak, to był jego pomysł i on to rozegrał. I to jest dla mnie bardzo poważny osobisty problem, bo ja z Bielanem rywalizowałem i bardzo nie chciałem.
A nawet pan współpracował kiedyś.
Bardzo dawno temu. Jak pan wie, ta współpraca się zakończyła brutalnie. On wrócił do PiS-u, ja do PiS-u nie wróciłem i przez 15 lat z PiS-em wojowałem. I ja się nie cieszę, jak po raz kolejny wbrew moim radom, wbrew radom mojego prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza, Donald Tusk zamiast podjąć decyzję, o którą go prosiliśmy, by wspólnym kandydatem był Radek Sikorski, po 17 minutach odpowiedział Twitterem, że nie będzie wspólnego kandydata, będzie tak, jak on chce. I dzisiaj Donald Tusk mnie pyta, czy mam do niego zaufanie. No moja odpowiedź brzmi, sorry, nie mam.
Panie marszałku, dobrze, rozumiem, tylko chcę ustalić prostą rzecz. Pan powiedział, że nie powinien stać na czele koalicji, a ja się pana pytam wprost, czy według pana powinien zrezygnować z urzędu premiera?
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I Platforma powinna przedstawić kogoś nowego na funkcję, jakoś rozwiązać ten problem. Panie redaktorze, no ale ja jeszcze raz panu powtórzę. Kto panu uwierzy dzisiaj? Kto uwierzy dzisiaj, że człowiek, który nie wierzył, że Nawrocki wygra prezydentem i nawyzywał go od Alfonsów, nie wierzył, że Trump wygrał prezydentem i nawyzywał go od agentów KGB, jest w stanie prowadzić skuteczną polską politykę? Jak pan będzie oglądał spotkanie Donalda Trumpa z panem prezydentem Nawrockim, to i pan i ja będziemy widzieli spotkanie polskiego prezydenta i amerykańskiego, a Donald Tusk będzie widział spotkanie Alfonsa z agentem KGB. Nie chcę takiego premiera.
Ale panie marszałku, no dobrze, bo rozumiem tę retorykę, natomiast jednak zapytam, bo pan doskonale wie, że ta opowieść o Karolu Nawrockim dotyczyła medialnych artykułów, dotyczyła tego wszystkiego, co
Po prostu. Nie, ja widziałem polskiego premiera, który cytował patostreamera w programie telewizyjnym, powoływał się na swój autorytet, na swój, gratuluję, autorytet i opluwał Karola Nawrockiego, powołując się na, przepraszam, panią z bazaru, która mu coś powiedziała, a także na jakiegoś pato coś tam.
w Polsat News.
Ja się na tym nie znam. I pytanie brzmi, czy ja mam zaufanie, że ten człowiek poprowadzi moją koalicję rządową do walki z Nawrockim, prezydentem, coraz silniejszym PiS-em i osuwającym się w brunatną stronę polskim elektoratem? Nie, nie mam zaufania, że ten człowiek obroni te wartości, dla których powołano koalicję 15 października.
Panie marszałku, no dobrze, ale za chwilę będzie głosowanie nad wotum zaufania do rządu. Pański głos, nie wiem na ile jest słyszany w Polskim Stronnictwie Ludowym. Zadaję pytanie, czy PSL, czyli Trzecia Droga, będzie głosować za udzieleniem wotum zaufania rządowi Tuska?
Panie redaktorze, przecież my mieliśmy jeden klub, który pokazał jedno. My mamy pełne zaufanie do naszego kierownictwa, czyli do prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza, bo to Kosiniak miał rację. To Kosiniak w listopadzie tego ubiegłego roku zaproponował Donaldowi Tuskowi rozwiązanie, o którym dzisiaj każdy widzi, że uratowałoby Polskę przed prezydenturą Nawrockiego. Więc dzisiaj cały PSL ma ogromne zaufanie do Kosiniaka, ponieważ Kosiniak wiedział coś, czego nie wiedział Tusk.
I jak pan Kosiniak-Kamysz powie, głosujemy za wotum zaufania, bo jest w tym rządzie, to PSL, Trzecia Droga, będzie głosować za.
Mam nadzieję, ale oczywiście, że tak. Znaczy, po pierwsze, u nas będzie na pewno głosowanie i wszyscy się zachowamy tak, jak powie większość i tak, jak nam powie prezes. No wie pan, my jesteśmy demokratyczną partią, w której każdy może mówić, co chce, do momentu podjęcia decyzji. Donald Tusk miałby tę decyzję dzisiaj, gdyby nie odłożył tego głosowania na 10, tak? Czy 11.
Na przyszły tydzień, na środę.
No to też jest skądinąd pokazanie coś, że coś z instynktem politycznym jest nie halo, bo to jest zaproszenie, już czysto praktycznie to mówię, to jest zaproszenie teraz wszystkich, łącznie ze mną i z panem, byśmy przez tydzień rozmawiali o przywództwie Donalda Tuska, a siłą rzeczy w tym kontekście no nie ma żadnych argumentów, które by przez najbliższy tydzień komukolwiek udowodnią, że Tusk jest kimkolwiek innym niż gościem, który właśnie po raz kolejny doprowadził do sukcesu PiSu.
No dobrze, panie marszałku, czyli... No tak, oskarża pan Donalda Tuska o to, że doprowadził do sukcesu PiS-u, w sensie wskazuje pan...
Ale nie oskarżam go, Jezus Maria. Ale połowa jego partii tak uważa, bo połowa uważa, że to połowa uważa, że to Trzaskowski, a druga połowa, że to Tusk.
Dobrze, dobrze. Rozumiem, ale chciałem dokończyć pytanie, bo pytanie...
Panie redaktorze, on już raz przegrał te wybory. I dlaczego wszyscy się dziwicie? Przecież ja mówiłem o tym, że on je przegrał od listopada.
Nie wszyscy, nie wszyscy.
A nagle się wszyscy dziwią, że to jest... Ja nawet, panie redaktorze, o tym, że coś jest nie halo z nimi, świadczy nie tylko to, że oni skakali na własnym pogrzebie. Na wieczorze wyborczym, gdzie pan, każdy normalny człowiek, jak wygra 1 000 000 złotych, to 3 razy sprawdza, czy to prawda. Jak człowiek się dostanie na studia, to sprawdza, czy to prawda, że się dostał. A oni są tak zadufani w sobie, tak pewni, tak pyszni, że na skutek błędu statystycznego w sondażu pan Trzaskowski ogłosił swoją żonę pierwszą damą, a siebie prezydentem. I ci ludzie jeszcze zaczęli w jakimś obłędzie skakać z radości na własnym pogrzebie. I pan mnie pyta, czy ja mam zaufanie do ludzi, którzy się cieszą z własnej klęski, bo jej nie widzą?
Nie, ja pytam, dlaczego przegrał i dlaczego Adam Bielan wygrał.
Bo jest mądrzejszy, bo wie pan co, kiedy ludzie Bielana jeździli do Stanów się uczyć, to ci odpalali kolejny sezon House of Cards z polskimi napisami. Po prostu dlatego. I opowiadali później dyrdymało o swingujących powiatach. Rozumie pan, że jak ktoś mówi o swingujących powiatach w polskich wyborach prezydenckich, to jest tak, jakby ktoś panu mówił, że jest ekspertem od lotnictwa, a samolot lata dlatego, bo macha skrzydłami. Rozumie pan? I takich ludzi Donald Tusk postawił na czele kampanii wyborczej, którzy opowiadali o swingujących powiatach.
Panie
Panie, no przecież to jest to rozumie pan, że pan by wyrzucił gościa, który panu powiedział, że telewizor dlatego mówi, bo tam ludziki siedzą małe, no. A to jest na tym poziomie, no przysięgam panu.
Panie marszałku,
No niech panu każdy ekspert powie, że swinging states to nie to samo, co swingujące powiaty i przenoszenie tego na Polskę oznacza, że ktoś oglądał bez zrozumienia House of Cards.
no tak, ale to się już stało wszystko, panie marszałku, i teraz jest pytanie, co w perspektywie dla tej koalicji, którą pan też reprezentuje, może się zdarzyć, jeśli Donald Tusk osiągnie wotum zaufania, będzie premierem i to będzie trwało, no Antoni Dudek mówi, profesor, że będzie trwało dopóki na przykład PiS nie wyciągnie odpowiedniej liczby polityków, albo będzie trwało do 2027 roku.
No dokładnie tak, no ale to pan nie... Ale znaczy Donald Tusk przedstawi pewnie kolejny plan, Jaki? W który się znowu nie sprawdzi, jak wszystkie jego plany do tej pory. No na Boga Świętego. No, ludzie mówią, stało się niemożliwe, bo Rafał Trzaskowski przegrał w drugiej turze. No jak to niemożliwe? Trzy razy do tego, trzy razy już Platforma przegrywała w drugiej turze z PiS-em, a oni do tej pory uważali, że to niemożliwe. Jak coś się wydarzyło trzy razy, to jak się wydarzy czwarty raz, to oznacza, że to jest bardzo możliwe, a nie, że jest niemożliwe. Więc jak mnie pan pyta, co jest możliwe, jak Donald Tusk będzie znowu nami rządził, odpowiadam to samo, co poprzednio, czyli klęska. Bo jak się coś powtarza, to znaczy, że się powtórzy. Albert Einstein powiedział, jak ktoś robi to samo, a oczekuje innych rezultatów, to jest idiotą. Więc ja panu powtarzam, jeżeli ktoś robi to samo, a później mówi, ale tym razem na pewno się uda, przepraszam, nie uda się, bo się tym nie udało się w 15, nie udało się w 20, nie udało się w 25 i nie uda się znowu, jak dalej z całym ogromnym szacunkiem kierować tym będzie premier.
Panie marszałku, bo ja co prawda Alberta Einsteina nie zacytuję, bo pan już zacytował, ale mogę zacytować film Rejs Marka Piwowskiego. Można, prawda, krytykować, ale chodzi o to, żeby krytyka była konstruktywna.
I ja dlatego mówię,
I kto w takim razie miałby zastąpić Donalda Tuska w tej wersji, o której pan mówi, w tej koncepcji, żeby było inaczej niż pan przewiduje?
panie redaktorze, ja myślę, że po pierwsze największą partią jest Platforma Obywatelska i ja nie chcę, żeby to, co teraz mówię, było jakimkolwiek zamachem na ten fakt, że Platforma jest największą partią polityczną. Jeżeli Platforma nie będzie w stanie wygenerować premiera ze swojego grona, no to będziemy o tym rozmawiać. Ale najpierw rozmawiamy o tym, od czego pan zaczął. Czy mamy zaufanie do przywództwa Donalda Tuska? No i ja na to odpowiadam, jak naprawdę większość dzisiaj nie Polaków, którzy właśnie nie głosowali na Nawrockiego, bo ci to wiadomo, że nie mają zaufania do Tuska. Ale ci, którzy się dzisiaj, przecież niech pan się poczuje, jak się czują ci sponsorzy Platformy Obywatelskiej. Ludzie, poważny, potężny biznes polski, który dawał im pieniądze, bo oni liczyli, że przez Donald, fachowcy, że oni ich obronią. I ci ludzie obejrzeli w niedzielę wieczór wyborczy, gdzie widzieli faceci za ciężkie pieniądze robiący kampanię wyborczą, skaczą na własnym pogrzebie, bo nie wiedzą, że to ich pogrzeb.
Panie marszałku, dobrze,
No.